Sorry, musiałam przerwać nagrywanie. <laughs> Jak zawsze jakieś chochliki. A tak, zabawa w księdza. No tak. Dajcie mi coś. O. No. Łap.
Bij się, jak mężczyzna.
O. Nie ma to jak nawalanka, dobra. Faja.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
I tak jak mówiłam, o, jest auto. Dobra. Och, to już jesteśmy blisko. Już jesteśmy naprawdę blisko. Nie będziemy tu robić rozróby. Po prostu jak najszybciej do centrum. A dobra, nie mogę się powstrzymać. No, co jest? Policja! Policja! Tu coś jest? Nie ma nic. Psiury były niegrzeczne. Wow! Dobra, robimy rozróbę. Włazimy tu. Jesteśmy w stroju policjanta, to oni nic nam nie zrobią.
Rąbnął pączki i teraz wszyscy za to zapłacicie.
No dobra. To chyba tędy? Czy tędy? Kurde, już znowu nie wiem. Ale chyba tędy? Co my tu mamy? Nie wiem. Zaraz się przekonamy. O, dobra, już jesteśmy w domu. Jest sklep. Świetnie. Świetnie. Dobra.
No, przedmieście, w końcu. Dobra, bo za fabryką była jeszcze jedna lokacja, którą chciałam wam pokazać. I jestem... Żartujecie? A nie, to niepotrzebnie żeśmy tutaj zasuwali. Bo to jest ta lokacja, chciałam do tego przejścia pójść. Dobra, no to chociaż tyle. Heja. No dobra, no to niepotrzebnie. Co? Co to jest? A niektórzy tak robią. W szczególności drugi, znaczy ten środkowy po prawej stronie. Chociaż po lewej też. <laughs> Kto łowi ryby tam? Co on chce stąd wyłowić? O! Ogarnąłeś chociaż? No, normalnie powinno się świecić. O. No dobra, no to wygląda na to, że co? Że Mikołaja widzieliśmy, Wielką Stopę widzieliśmy, ołtarzyk z pokrakiem widzieliśmy, gorzelnię zwiedziliśmy, punkty XXX też.
Proszę do mnie.
Tu chyba nie byliśmy, ale zaraz zajrzymy. Chociaż, no właśnie, fabrykę zwiedziliśmy. Lotnisko, Jezu Chryste. <laughs> Zwiedziliśmy. Gorzelnię też. No i co? Co jeszcze potencjalnie mogliśmy zwiedzić? Budynki zwiedziliśmy. U wujka Dave'a byliśmy, na komisariacie byliśmy. W banku byliśmy, mleko ogarnęliśmy. Tutaj na pewno też chyba byliśmy. Strój pokraka. O! Sorry. Myślicie o tym, co ja? Robimy gdańską pralkę?
<laughs> Musiał się zdziwić. Tak nie chcę odchodzić za daleko. A my tu nie biegliśmy? Niżej? Bo to był chyba ten bezdomny? No dokładnie, no to byliśmy na dole, to tutaj nie ma co chodzić. Dobra. No to wracamy do centrum. No i co? Wielką stopę widzieliśmy, ja się mogę powtarzać, ale tak analizuję.
Muszę przestać palić to świństwo.
Do więzienia poszliśmy, Kroczyego widzieliśmy. Co tam jeszcze takiego było? Może mapa tym razem pomoże. No co, kościoły widzieliśmy, demonice widzieliśmy. Różne pizzerie, więzienie wujka Dave'a, lotnisko. Co tam jeszcze? Spowiedź, las, jakieś tam inne tajne bazy, jakieś tam bugi, studio. No dużo rzeczy widzieliśmy już. No i słuchajcie, jeśli znacie jakiekolwiek miejsce tutaj, a przede wszystkim jestem zawzięta, ale kryjówkę RWS-u, to dajcie znać. Jeśli byście chcieli pójść w jakieś konkretne miejsce, gdzie jeszcze potencjalnie nie byliśmy,
Nie czuję się za dobrze.
no to możecie dać znać.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
To spróbujemy pójść. O, grzybków nie użyliśmy chyba ani razu. No to możemy użyć. Hop! U.
Tak jest, mała. Jestem jaszczurczym królem.
To robi dokładnie to samo, co kotniczek.
Cholera, mam wrażenie, że jak czegoś dotknę, to złapię żółtaczkę.
Heh. To inni też będą mieć ten problem.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
I pójdziemy do niezłego dotyku, niech nas księża bronią. Otwórzcie. Pochwalony. O, datek. Nie zwiedziliśmy tutaj wszystkiego. O!
Na mój fart. To pewnie zakonnica albo czyjaś babcia.
Czyżby kolejka, proszę księdza? Slow motion jak modelka.
O, a tu ściąga. Hehe. O.
Rozwalę was!
Aha. Rozruba.
Hej!
Ups.
Kur...
No, proszę księdza.
Dostałem!
Hej!
No, no. Od czegoś tu jesteście. Kto wygra? Wysłannik. No dobra. O, gwiazda betlejemska. No to co? No, chyba wszystko to, co powinniśmy widzieć, zwiedzić, czy jak to nazwać. No to ogarnęliśmy to, no. O, amunicja, fajnie. No i siup! Siup! No. I poleciał. Tu byliśmy? Tu chyba nic nie ma. No z wyjątkiem wściekłego psa, prawda? No i gdzie ten zły pies? Nic tu nie ma. O, demonstracji też nie ma.
Won stąd, sierściuchu!
Dziwne. Aha. Zabij drwala, ocal jodłę. Demonstracja im nie wyszła. <laughs> No i jodły nie ma. Wszystko powycinane.
Korniki tu były. <laughs> Dobra. No to co? No to chyba to wszystko. No bo co? Jak to się mówi, to by... No. Wszędzie byliśmy w zasadzie. Wszystko pozwiedzaliśmy.
Ała!
No i cóż. To chyba tyle, jeśli chodzi o A Very Postal Christmas. Jakbym coś pominęła, coś byście chcieli zobaczyć i tak dalej, i tak dalej, to dajcie znać w komentarzu, no to dogram. Ale wydaje mi się, że na tym możemy zakończyć tą grę. Nie wiem, co prawda. No. Cześć, Czampuś. Chcesz kotka? Dobry piesek. Masz. Zjemy razem kolację wigilijną. Masz. Wyobraź sobie, że nie mieli karpa na mieście. Karpia. Także możemy pocieszyć się. O. Wiecie co?
Muszę przestać palić to świństwo.
Szukam czegoś konkretnego. Co to jest? Próbujemy? Wow! Nie, jeszcze raz. O, o! Kurde! Muszę się nauczyć tym sterować.
Syf.
Do góry. A czekajcie, a jakbym nastawiła na takie mocne.
Seeking rocket activated.
O! <laughs> O kurczę! Patrzcie, jaka atrakcja. Dobra, no to użyliśmy tego. Co tam jeszcze mieliśmy?
Wiedziałem, że to szkodliwe.
No. Coś mi się ta kasa zbagowała i nie chcę pójść dalej.
Uch, zejście jest do bani.
To jest do radaru. To, no wiadomo co to jest. No możemy się tym pobawić jeszcze. No tylko trzeba znaleźć kogoś. No bo co, pojedyncze osoby? No chociażby, no. Może być nawet coś pojedynczego. A.
Jak leci psie?
O rany. Albo wiecie co. Tą czerwoną rybę to wy znacie. Cała reszta, no to już wam pokazałam, także no nie ma co. No dobra, nie wiem kiedy wrzucę ostatni odcinek. Raczej wątpię, żebym wyrobiła się przed świętami. Ale nawet jeśli to by było po świętach, no to przyjmijcie te życzenia na następny rok. A mianowicie, no cóż, dużo zdrówka, kasiory tradycyjnie. No i cóż, oby wam się udała kłótnia z rodziną przy wigilijnym stole o wszystko. Oby się mama na was nawkurzała, że nikt jej nie pomaga. <laughs> Że sama musi wszystko robić. Żeby nikt się karpiem nie udławił. No i co? Kończymy.
Cudownie.
No, wszystko kwitnie.
Pierwszego dnia świąt moja ukochana dała mi prawdziwą zbrojownię.
No, a jak? Mamy wszystko. Mamy paralizator, mamy śnieżki. Mamy naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy. No ale to, co najważniejsze, no to ta śnieżynka, bo to jest jakaś nowość specjalna. No. No dobra, no to oficjalnie kończymy A Very Postal Christmas. Także wszystkiego dobrego, wesołych świąt, szczęśliwego Sylwestra, może na Sylwestra się załapie, a nawet jak nie, no to i tak najlepsze życzenia noworoczne. I kończymy świąteczną serię. Idziemy w kimę. Na razie! A ja mogę tylko zachęcić tradycyjnie do łapeczki, komentarza i suba. Na razie!